O Jezu, dawno tak się nie ubawiłem, dawno tak się nie nagrałem, dawno taki nie byłem uśmiechnięty podczas strzelania, jak w tej grze. Ludzie, gra P V P, oczywiście w trybie F P P na tak zmasowanych serwerach, w skrócie dwustu pięćdziesięciu sześciu graczy może napierdzielać się na mapach, które przypominają najlepsze czasy gier F P P. Jest destrukcja otoczenia, jest kustomalizacja broni, pancerza czy hełmu, są pojazdy wodne, lądowo opancerzone, jest wybór klasy postaci, fajny feeling strzelania. Przed wami Battlebit Remastered.
Decorate them straight on.
Oczywiście na samym początku wejdźcie sobie na strzelnicę, wypróbujcie bronię, a jest ich tam parę sztuk, zresztą zobaczycie, że nie jest to taka prosta gra, jak się wydaje na początku, co do broni. Jest odrzut, każda ma inną siłę rażenia, oczywiście dla przykładu takie asalty za bardzo nie różnią się mocą, co oczywiste, ale na przykład szybkością wypluwania pestek, skupieniem, odrzutem. Jest tam parę myślników, nad którymi można się zastanowić i oczywiście przeczytać. Do tego szybkość uniesienia broni do pozycji strzelania, ciężar broni, który ma odniesienie do naszej szybkości biegania, czy szybkość przymierzania. No czad. Pamiętajcie, na razie sześćdziesiąt złotych. W menu dostępne są trzy szybkie gry, sześćdziesięciu czterech graczy, stu dwudziestu ośmiu graczy albo dwustu pięćdziesięciu sześciu. Ja na początek proponuję trzydziestu dwóch kontra trzydziestu dwóch. Dlaczego? Mapy są małe, punkty blisko siebie, jest ciągły kontakt, idealny czas na ćwiczenie aima, poruszania się po mapie, czy po prostu nauki mechaniki gry. A ta jest jak dla mnie troszkę taka, wiecie, toporna, dziwna, no ale do rzeczy. Kojarzycie taką grę jak P U B G? Chryste, mechanika przypomina mi tą grę aż za bardzo. Styl poruszania się, celowania z broni, skakania, kucania czy leżenia, albo wchodzenia na przeszkody, et cetera. I wszystko działa z takim lekkim opóźnieniem. Wiecie, taki lekki jakby lag był. Trochę na początku to mnie irytowało, bo gra jako gra to jest taki typowy arkadowiec, jest szybka, strzelanie w głowę nie zawsze znaczy śmierć, trzeba trochę pestek wypluć z przeciwnika, żeby go powalić. No ale cóż, pierwsze koty za płoty. Mapy na tych największych bitwach są ok, nie za duże, nie za małe, kilka punktów do przejęcia bądź bronienia. Jakieś dominacje i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Analogii do Battlefielda jest dużo. Jednak to nie zmienia faktu, że ta gra bije na głowę różnego rodzaju multistrzelanki od DICE'a czy Activisiona, ale jest też łyżka dziegciu, żeby nie było. Gra jest w fazie wczesnego dostępu, a co za tym idzie, jest sporo bugów, które troszkę przeszkadzają w grze. A że nie jest w cenie ani żadnego Battlefielda czy Koda bądź jakiejś innej army, to przestrzał w graczach jest ogromny i można spotkać na serwerach ludzi, którzy non-stop coś pierdolą i gra zaczyna przypominać chaos, w którym nawet nie potrafisz zebrać własnych myśli. Jeżeli grać, to tylko ze znajomymi.
Meanwhile.
Fuck you! Fuck off. Fuck off. Fuck off. Fuck off.
U mnie jeszcze występuje brak możliwości przypisania danych klawiszy, za każdym razem klika się tylko P P M. Jeszcze kilka błędów teksturowych znalazłem, lecz niestety nie uświadczycie tego na materiale, bo jestem cymbał i nie włączyłem O B S-a przed rozgrywką. Dobra, koniec tego fajansu. Mamy tutaj również menu kołowe, gdzie można budować zapory, stawiać punkt odrodzenia czy zrzucać skrzynki. A to pewnie nie wszystko, gdyż czasu na grę mam niewiele, ale gdy tylko znajduję choć chwilkę, od razu odpalam tego wielokąta. Jeżeli chodzi o grafikę, co kto lubi. Mi osobiście sześciany nie podobają się, nie lubię takich teksturowych gier jeszcze w trójwymiarze, no ale ta gra jest tak grywalna, że po prostu nie zwracam na to uwagi. Wierzcie mi na słowo. Tutaj gameplay rekompensuje nawet taką szatę graficzną. Warto jest wydać nie za wiele zielonego i grać całymi dniami i nocami z przerwą na dwójkę bądź jedynkę. Wkręciłem się w wir tej rozgrywki. Nie powiem, że nie. Pamiętajcie, finalnie produkt jest cały czas w wydaniu, także większość błędów pewnie naprawią. Co do cheaterów, nie wiem. Pewnie są, ale na dwustu pięćdziesięciu sześciu graczy nie zwracam na to uwagi, bo czasami są takie rozgrywki, że przez dwadzieścia minut atakujesz jeden punkt na mapie, a przypominam, że na największych jest ich kilka do atakowania bądź bronienia. No i na sam koniec pewnie zapytacie się, czy warto. Ja odpowiem tak, że jak najbardziej warto. Oraz również polecam zasubskrybować mój kanał, dajcie znaka, czy odpowiada wam ta gra, polajkujcie, jeżeli chcecie, materiałów pewnie będzie więcej z gry, ale nie wszystko naraz. Trzymta się chłodno w te upalne dni.